W takim razie przechodzimy do punktu ósmego. Informacja burmistrza miasta z wykonania budżetu miasta za pierwsze półrocze 2013 roku. Bardzo proszę o wystąpienie pana burmistrza miasta, pana Tadeusza Garaja.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, Szanowni Państwo, o szczegółach będzie mówić Pani Skarbnik. Ja chciałem tylko kilka zdań ogólnych o wykonaniu budżetu za okres pierwszego półrocza. Sprawozdanie z wykonania przesłane zostało do Izby Obrachunkowej, która pozytywnie oceniła wykonanie budżetu za okres pierwszego półrocza, zarówno jeżeli chodzi o dochody i wydatki, a także o wskaźnik zadłużenia, który, jak pamiętamy, w roku ubiegłym sięgał 52%, natomiast w roku bieżącym zamyka się cyfrą 30, prawie 5%, a więc jest to wskaźnik bezpieczny, nie powodujący jakiegoś zagrożenia. Planowane dochody to kwota 60 milionów 600, przepraszam, 60 milionów 91 tysięcy 311 zł 83 groszy. Wykonanie budżetu za okres pierwszego półrocza na poziomie 47,48%, a w cyfrach bezwzględnych stanowi tę kwotę 28 milionów 529 tysięcy 533 zł i 71 groszy. Jeżeli chodzi o wydatki, to planowana była kwota 58 milionów 20 tysięcy 211 zł 83 grosze. Wykonana została na poziomie 21 milionów 542 tysięcy 366 zł i 9 groszy. I stanowi to 37,12% wykonania rocznego planu wydatków. Jaki jest wynik budżetu na koniec czerwca? Nadwyżka w kwocie 6 milionów 987 tysięcy 167 zł i 62 grosze. Jakie mamy kredyty? Posiadamy 4 kredyty w banku PKO SA na kwotę 15 milionów 343 tysiące 750 zł, 4 kredyty w Banku Ochrony Środowiska na kwotę 4 miliony 980 tysięcy złotych oraz 5 pożyczek w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Są to pożyczki związane z naszymi inwestycjami komunalnymi na kwotę 1 806 150 zł.
Zobowiązania na dzień 30 czerwiec poza tymi pożyczkami wynoszą 1 697 225 zł 77 groszy. Są to zobowiązania niewymagalne i z tego na inwestycje zobowiązania wynoszą 680 152 zł 88 groszy i wobec Urzędu Skarbowego i ZUS 624 321 zł. Wobec banków i odsetki od kredytów razem i pożyczek 126 976 zł i pozostałe zobowiązania 265 774 zł 83 grosze, w tym odsetki stanowią 126 976 zł i 37 groszy. Wykazane zobowiązania zostały zrealizowane zgodnie z przypadającymi terminami zapłaty, a więc terminy przypadały na miesiąc lipiec, w związku z tym nie były zobowiązaniami na koniec miesiąca czerwca. Stan należności według sprawozdań wynoszą wymagalne należności 3 352 293 zł 15 groszy oraz pozostałe należności stanowią kwotę 632 083 zł 73 grosze i stan gotówki i depozytów 6 281 578 zł. Przedstawiając te ogólne cyfry dotyczące realizacji budżetu za pierwsze półrocze bieżącego roku, widzimy potrzebę podjęcia działań zmierzających do pozyskania dodatkowych środków finansowych ze źródeł budżetowych i pozabudżetowych w celu pełnego zabezpieczenia zaplanowanych zadań, a ponadto widzimy potrzebę kontynuowania działań w zakresie windykacji należności budżetowych włącznie z egzekucją sądową i komorniczą. Tu w tym miejscu pragnę dodać, że nie ma tutaj już kwot, które nie wpłynęły do nas z tytułu ustawy o utrzymaniu czystości, a więc za tak zwane odpady komunalne. I ta kwota dosyć spora jest i spora ilość osób nie wpłaciła nam w terminie w miesiącu lipcu i sierpniu. Dalej widzimy potrzebę stosowania zapisów hipotecznych na nieruchomościach w stosunku do tych podatników, u których występuje zadłużenie, a także kontynuować dalej prawidłowość złożonych deklaracji podatkowych oraz informacji o posiadanych nieruchomościach w celu powszechności opodatkowania. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Po sesji, po sesji.
Zanim przystąpimy do...
Chciałem się odnieść do wykonania budżetu. Otóż na komisji część radnych wstrzymała się od głosu. Nie było to skomentowane, ponieważ w tej chwili, przynajmniej ja zrobię to samo, myślę, że ci radni, którzy tak głosowali, też to zrobią i chciałbym wyjaśnić dlaczego. Otóż no ładnie to wygląda, ta nadwyżka, tam 7 milionów złotych, ale jak tak ten budżet się wgłębić, to szczególnie w wydatkach inwestycyjnych mamy wykonanie na poziomie kilku procent. No ja dam jeden przykład, tutaj na przykład w gospodarce komunalnej i ochronie środowiska w planie na 10 milionów 352 tysiące mamy wykonanie 1 104 000, to jest 10,67%. Z tego wszystkiego mniemać należy, że większość płatności odbędzie się w drugim półroczu i ten wynik finansowy będzie zupełnie inny. W związku z tym to wykonanie na 30 czerwca no po prostu niewiele nam mówi, nie, ten obraz jest po prostu jak gdyby niepełny. Dlatego nie negujemy tego wykonania, ponieważ w wielu, wielu tutaj działach, w wielu punktach wykonanie jest dobre. Tam może akurat zwracaliśmy na to uwagę, że przy podatku dochodowym od osób fizycznych jest niewykonanie tam chyba około 750 tysięcy, to by w skali rocznej dawało około 1,5 miliona. No ale na to akurat gmina nie ma żadnego wpływu, to są pieniądze przekazywane z zewnątrz. Aczkolwiek jest to duża kwota, gdyby to była jakaś tendencja związana załóżmy z kryzysem, no to powiedzmy ta dziura, że tak powiem, finansowa byłaby duża. Reasumując, po prostu nie negujemy wykonania budżetu, natomiast z uwagą będziemy obserwować, co się będzie z budżetem działo, no i uważamy, że tak różowo niestety nie będzie. Dlatego taka nasza decyzja, że po prostu no, części radnych, że wstrzymujemy się od głosu przy głosowaniu nad tym punktem.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pani Radna Teresa Biskupska.
Idąc tokiem myślenia swojego poprzednika, chciałam jeszcze także zwrócić uwagę na dział administracja publiczna. Jest ponad 5 milionów przeznaczonych na promocję. Wiem, że jest to projekt Gotania, także nie był realizowany w pierwszym półroczu tego roku, bo jedynie w 8% został wykonany, więc także no, trudno jest przewidzieć, jak to będzie się odbywało W następnych miesiącach tego roku. Dlatego także się wstrzymam, bo nie jestem, że tak powiem, pewna tego, żeby wszystko było wykonane w sposób właściwy, przyjmując doświadczenia z ubiegłego roku w tym dziale także bardzo dużo zostało niewykonane.